Prośmy o radość życia wiecznego i przebywanie w chwale Pana dla zamordowanych w Hucie Pieniackiej, aby mogli otrzymać od zwycięzcy śmierci wieniec sprawiedliwości. Ciebie prosimy.
Jak się pani nazywa?
Gośniowska Stefania.
Gdzie pani się urodziła?
Huta Pieniacka. W Hucie Pieniackiej.
Mój ojciec walczył w armii Hallera, był pod Kijowem aż. No i jak były wieczory takie zimą przy lampie, ojciec opowiadał o Polsce, że Polska była pod zaborem austriackim.
Po pierwszej wojnie światowej w ciężkiej walce zbrojnej odrodziła się niepodległa Rzeczpospolita. Traktaty międzynarodowe potwierdziły restytucję państwa polskiego po stu dwudziestu trzech latach niewoli. Tutaj